Witajcie, moi kochani, z tej strony Daniel w filmiku, w którym wam powiem, czemu nie ma filmów, a raczej czemu się nie ukazują w wakacje. Często, skoro wakacje powinno się mieć wolne, a Precel nie ma, znaczy mam wolne. Tylko <laughs> podróżuję w wakacje, tak. Chciałem w ogóle wam powiedzieć, że brak filmów wynika z tego, że głównie mnie nie ma w domu, jestem 2 tygodnie max wakacje w domu. Znaczy teraz był jeden tydzień, a potem będzie drugi. Jutro wyjeżdżam. Tak, tego nagrywam to w piątek, w sobotę wyjeżdżam, więc większość jak to zobaczy, to już będę w trasie. Chciałem w ogóle was przeprosić, że nie nagrałem Q&A. Planuję to zrobić, jak wrócę, i zobowiązuję się do tego. Znaczy mówię wam tu i teraz o godzinie 23:35, że nagram to, jak wrócę, łącznie z kilkoma filmami z Nostale. Na pewno będzie jeden z arenek, bo to mi się przyjemnie nagrywa i to jest ok. I jeden jakiś inny. Jest wiele planów, dlatego że mam, jak widzicie, 87 level. Zobaczę, czy będziecie mieli czarny ekran, czy tło z gry. Mam 87 level, już dużo rzeczy zmieniło. Znaczy nie dużo rzeczy się zmieniło, co kilka jest zmian. I po prostu no, lecimy dalej. Plany mam co do wojownika kilka planów mam. Odnośnie EQ innych pierdół. I to wszystko będę dalej, wiecie, kontynuował, coś upał, nagrywał wszystko. Chciałem po prostu, żebyście zrozumieli, że ja teraz nie będę, znaczy nie nagrywam, bo po pierwsze nie zawsze mi się chce, bo ze znajomymi tak naprawdę przegaduję cały dzień, jest fajnie się z nimi siedzi, jest okej. I potem ten, no i potem tak nagle powiedzieć im, no wiecie, bo no kurczę, obiecałem im, no już zrywam się, no i na siłę będę próbował nagrać wam film i nawet nie wiem, czy on będzie fajny, no bo wiadomo, jak się zerwę nagle, mimo że nie chcę, no to powiedzmy, że ja po prostu nagrywam wam filmy, jak chcę i staram się, żeby jak najbardziej wam się on spodobał, a wiecie, jak będę, tak powiem, niezadowolony, bo muszę nagrywać i nagram jakiś film, no to wiadomo, że możliwe, że to jest jakieś beznadziejne coś nagram. A poza tym chcę, żebyście wy mieli z tego przyjemność i ja miał z tego przyjemność, no bo na tym to polega, ja nie zarabiam z tego żadnych pieniędzy, więc poza tym, Boże, jak to zabrzmiało. Chciałem po prostu wam powiedzieć, że ja to robię dla siebie, dla przyjemności, poza tym wy to lubicie oglądać i ja się z tego cieszę. No i dałem dupy z tymi filmami, tam kilka miałem Q&A wrzucić. I chciałem was ogólnie za to przeprosić, ale nadrobię te filmy i mam nadzieję, że będziecie wyrozumiali. No po prostu w wakacje mnie nie ma, no jedni siedzą całe w domu, a ja ciągle jestem w trasie i mnie nie ma. No tak <laughs> wygląda to.
Wiem, że pewnie się spodziewacie filmów i chcecie jakich najwięcej, ale no przez najbliższe 2 tygodnie nie będzie ich, bo wyjeżdżam. A jak wrócę, to mówię wam, że będą te filmy. Wiem, że teraz sypię jak duda obietnicami, ale spokojnie, będą te filmy. <laughs> Obiecuję. Tak. No, będą te filmy i będą na pewno 2-3. Pewnie się powtórzyłem 50 razy mówiąc to dlatego, że starałem się to powiedzieć krótko, zwięźle na temat, a jak zwykle pierdzielę 3 po 3. <laughs> A więc mówił do was Daniel, widzimy się za 2 tygodnie, spodziewajcie się filmów. No i co? Do kolejnego razu. Najka.